Witam się z wami w piątek. Ogólnie nie planowałam tego, ale przychodzę do was pytaniem, co jest. To jedyne, co przychodzi mi do głowy w tym momencie, bo serio nie wiem, co jest grane. Mam wrażenie, że w tym sezonie ślubu od pierwszego wejrzenia cofnięto uczestnikom zakaz mówienia o tym, czy związki przetrwały. Powiem więcej, oni nie tylko cały czas o tym mówią, dodają zdjęcia i bardzo wymowne oznaczenia. W ogóle nikt w tej edycji chyba nie zamierza udawać. Tutaj musiałabym wstawić tą emotkę, w której eksploduje głowa, bo aż mi czacha dymi. Ale dobra, po kolei. Wczoraj dodałam wam film z instagramami uczestników siódmej edycji ślubu od pierwszego wejrzenia. Mam wrażenie, że w tym sezonie trafiła się w miarę fajna obsada, że spora część z nich będzie mieć do siebie dystans i nie tylko nie ukrywa, że ogląda nasze filmy, ale też lajkują zdjęcia czy czasem coś nawet napiszą. A nawet nie jesteśmy w połowie sezonu, także spoko. Dlatego też wrzuciłam wam od razu te instagramy, na które prędzej czy później każdy z was i tak by trafił, ale nie ma powodu, żeby uczestnikom tego fejmu żałować. Bo z drugiej strony, jak na przykład ktoś podczas trwania edycji Rolnik szuka żony mówi w swoich Q&A, że nie ma pojęcia, kto to jest whistleblower, a później pisze maila, żeby zrobić z nim wywiad, to totalnie jakoś nie mam ochoty. Chociaż faktem jest, że już czas te wywiady zacząć robić, byle nie telefonicznie, bo mam fobię. Ale wracając do ślubu i wczorajszego filmu, w którym długo rozprawiałam o tym, że Dorota ma profil zamknięty i nie chce mieć kontaktu z widzami, a wy w komentarzach to potwierdzaliście, to kilka godzin później Dorota na swój profil z wegańskimi przepisami wrzuciła zdjęcie, odnosząc się do tego, co było mówione w filmie. Także nawet wywiadów nie trzeba robić, jest pytanie, jest odpowiedź. Tam napisała m.in., że co prawda nie planowała udzielać się publicznie, ale może to okaże się dla niej oczyszczające. Przyznała też, że profil prywatny chce zostawić prywatnym, a udzielać będzie się w razie czego na tym z przepisami. Odniosła się też do pytań, które najwyraźniej dostaje, dotyczących tego, że widzowie martwią się o to, czy pracuje. Odpowiedziała, że owszem, pracowała w trakcie nagrywania programu i pracuje nadal i nie wie, dlaczego w trakcie montażu postanowiono akurat ten fragment wyciąć, bo o tym najwyraźniej mówiła. Nie to jest jednak istotne, istotnym jest natomiast fakt, że Dorota dodała tam zdjęcie z Piotrem i to takie całkiem ładne i wymowne, bo na zdjęciu Dorota obejmuje Piotra, a ten się w nią wpatruje jak w obrazek.
A jak wiecie, uczestnicy zazwyczaj stronią od takich zdjęć przed finałem. Jakby tego było mało, zdjęcie z roześmianą Dorotą dodał także Piotr, podpisując, że oddaje ono najlepiej ich reakcję na komentarze pojawiające się w sieci na ich temat. Jakby to oznacza, że po pierwsze czytają je razem, skoro to ich wspólna reakcja, czyli wciąż mają kontakt. Oczywiście to nie musi oznaczać, że nadal są razem, mogli przecież rozstać się w zgodzie i nadal utrzymywać kontakt, ale no hej, to jest mega dużo i bardzo mocno sugeruje, że nadal są razem. Już w ogóle pomijam omawiany wczoraj post Adama z trzeciej pary, który wrzucił zdjęcia z Patrycją i poza tym ze ślubu wrzucił także zdjęcie, jak Patrycja przytula się z jego mamą, pisząc, że aż łezka mu się wokół zakręciła, kiedy oglądał odcinki ślubu od pierwszego wejrzenia. Czy wzruszałby się, gdyby to totalnie się nie udało? Na ślubie mówił, że może wyjdzie, a jeśli nie, to też spoko. Jakby trzy osoby mocno sugerują nam, że tym razem udało się ekspertom, co oznacza nic innego, że dwa z trzech związków wypaliły. I teraz najmocniejszy, bo został jak wiadomo trzeci związek, czyli Agnieszka i Kamil, a to właśnie oni są typowani przez widzów jako ta para, która nie przetrwa ze względu na dzielące ich różnice. Jako to, co podzieli związek tej dwójki, najczęściej podawane są twarz Agnieszki bez makijażu, siostra Kamila, a ostatnio także rzodkiewka. Jednak tą całą pewnością i zbudowanym przez widzów planem na związek tej dwójki mocno zachwiał z pozoru błahy post Agnieszki, który całkowicie zszokował mnie i pewnie wielu z was, którzy już zdążyli go zauważyć. Agnieszka dodała jakieś tam zdjęcie paznokci, wiadomo, nikogo to nie obchodzi, bo niby i czemu, i że poleca jakiś tam salon, czyli pierwsze polecajki się zaczynają. To wszystko jednak zupełnie nie jest istotne. Istotnym jest fakt, że ten salon znajduje się we Włocławku, gdzie mieszka Kamil, a Agnieszka przecież mieszka w Białymstoku. Wiadomo, może przez czas trwania eksperymentu mieszkała i owszem u Kamila we Włocławku, ale później mieli się rozstać. Agnieszce miał skończyć się urlop i miała wrócić do Białegostoku. W końcu musiała urządzić mieszkanie, w którym najpierw trzeba było zrobić remont. Chyba że to loft, to styl deweloperski jak najbardziej nie wymagał jakichś większych poprawek, tylko oświetlenie, meble i gitara. No a ona wciąż robi paznokcie we Włocławku. Czy myślicie, że serio dojeżdża tyle kilosów, żeby robić tam paznokcie? Paznokcie się robi godzinę, może dwie. Jak ktoś robi wolno, to może i cztery, ale to i tak ciągle mniej niż w tej z powrotem do Włocławka. Przecież tym postem ona właśnie potwierdziła, że ona i Kamil ciągle są razem, czyli całe misterne planowanie widzów poszło w pizdu.
Jakby tego było mało, wystarczy dodać do tego dwie wcześniej wspomniane pary, które też wyraźnie wydają się sugerować, że ich związki przetrwały i mamy to, co wróżyła nam Chorzewska, że ta edycja nas zaskoczy, ale jeszcze nie spodziewamy się czym. Już wiadomo, co będzie tym zaskoczeniem, będzie to fakt, że wszystkie trzy pary przetrwały eksperyment i wszystkie trzy pary są nadal razem. A wiecie, co to oznacza w dalszym planie? Nie tylko tak błahą rzecz, że jest to historyczna edycja i że takie coś jeszcze nie miało miejsca. To oznacza także, że produkcja stwierdzi, że wystarczyło wyrzucić Mosaka z eksperckiego grona, żeby eksperyment się udał, no bo patrzcie tylko, co go zastąpili nową panią psycholog, która w dodatku w przeciwieństwie do Chorzewskiej lubi się z uczestnikami tej edycji i śledzi się z nim wszystkimi na Instagramie, nawet z tymi, którzy mają prywatne profile. I eksperyment się udał, wszystkie pary są nadal razem. Ja nie wiem, jak dotąd jedyna nadzieja w Patrycji, która jeszcze nie zdążyła niczego zaspoilerować, może ona zasieje choć nutkę wątpliwości i sprawi, że uwierzymy, że to się jednak nie uda, że jednak oni się rozstali. Chyba że może to jawne pokazywanie, że są w związkach, to jest właśnie ten chwyt marketingowy produkcji, która jak wiemy zmieniła sposób edycji, więc może też zmieniła wytyczne co do mediów społecznościowych uczestników i postanowiono, że uczestnicy mają teraz właśnie w ten sposób niby pokazywać, że są razem, a na finale jednak okaże się afiga, że wszyscy się rozstali. No nie wiem, ale muszę przyznać, że jestem teraz zupełnie skonfundowana, dlatego czekam na wasze komentarze z podpowiedziami, co teraz mamy o tym wszystkim myśleć. Dajcie uprzejmie znać w komentarzach, a tymczasem zostawiam was tym, życząc miłego weekendu. Bye bye.